Witam wszystkich. Dzisiaj jest piątek, pierwszy, jutro grudzień. W poniedziałek kupiliśmy akwarium, zalaliśmy wodą, chodziło sobie przez kilka dni <clears throat> i później, sorry, dokupiliśmy rybki przedwczoraj. Pozwolili nam tylko dziewięć rybek, nie więcej, bo to jest nowe akwarium w sklepie zoologicznym. Powiedzieli, że z amonią będzie za dużo, żeby po prostu wytworzyła się powoli, powoli, co tydzień dorzucać jakieś rybki, żeby to nie było za dużo amonii naraz. Kupiliśmy sześć neonek, najbardziej się opłacało, trzy iryski. No i sobie tak pływają. Tu mamy grzałkę stuwatową. Można kupić pięćdziesiąt, tylko pięćdziesiąt jest chyba do sześćdziesięciu litrów max, a stuwatowa jest od czterdziestu do stu. No, powinno się używać troszkę większej grzałki, żeby nie było problemów z nagrzaniem wody. Szybko trere podgrzane, żeby się grzałka nie męczyła, jakby woda spadła, temperatura szybko. No także to jest stuwatowa. Filtr wewnętrzny był z akwarium, już daje radę. E, tu mamy biały kamyk z sklepów e, zoologicznych. To jest akwariowy e, ten kamień, a ten ciemny kamień to jest kamień z sklepu ogrodniczego. A jest, było napisane na worku fish friendly, czyli ten mnie kosztował dwa kilogramy sześć funtów. I podobny kamień też można kupić, dwa kilogramy za sześć funtów, a ten mnie kosztował dziesięć kilo za siedem funtów. Także opłaca się iść do sklepów ogrodniczych, zobaczyć, co oni tam mają. Duże kamienie też mają fajne, ciekawe. Mogą Wam sprzedać. Dekoracyjne do akwarium włożyć. Ten akurat kamień jest z Teneryfy, wulkaniczny. Także go sobie tu wbiłem. Pasuje, tu jeszcze kilka mniejszych jest tutaj, tam, a ten nie wiem skąd, co to jest za kamyk. Jakiś tam kamyk, cegła, nie wiem. Wyrzeźbiona przez ocean. E, mamy nową grę. Mamy jedną krewetkę, nam się gdzieś tu dostała, jak kupowaliśmy rybki, przez przypadek. I gramy w grę Kto znajdzie pierwszy krewetkę. No ona się gdzieś tam chowa, z reguły tam pod roślinką, albo tam gdzieś pod roślinką. No gdzieś się chowa, nie mogę jej teraz znaleźć, zaraz idę do pracy, także nie będę się na tym koncentrował. O, właśnie się grzałka włączyła. Także w przyszłym tygodniu dokupujemy więcej rybek. Pokażę Wam, jak to wygląda wszystko w przyszłym tygodniu. Mam nadzieję, że roślinki e, będą fajnie rosły. To jest zwykła trawa. To są jakieś tam listki, to niby, niby ma być niska roślinka. I tu są trawy morskie, także mam nadzieję, że to będzie fajnie wszystko wyglądać. E, Jak będziecie zainteresowani, to powiem Wam mniej więcej, ile wszystko kosztowało i będziemy się tym akwarium zajmować przez dłuższą chwilę i obserwować, jak, jak wszystko się w nim rozwija. Dobra, do usłyszenia.